To panie, mówię, to my jeżdżenie telefonami pytają, o co chodzi, ma.
Siemka, dzisiaj pokażę, jak zrobić taki miecz wbity w ziemię.
Wiem.
E, Okej. Pierwsze, co potrzebujecie, to jakieś bloki.
Żeby to przełożyć na stratą przynieść.
Budujecie sobie z tych bloków, yy, nie wiem, jakieś, yy,
No i to No i to tak kurwa to wygląda fajnie. No i wszędzie biorą trzy paki, to nie ma tam ile gdzie. Trzy, trzy paki. Ci biorą trzysta dwadzieścia, ale my mamy przyjebane, że dwieście złotych musimy za paki.
yy, tak sobie robi się na przykład.
Bo to jest, oni, oni to biorą w to, że ty nie jeździsz nigdzie do urzędu, nigdzie nie musisz jechać, jak coś się wydarzy, to oni to załatwią w miejsca i to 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 ogarną.
Jeszcze tak, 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 tak. Na przykład tak. To nie. No to jak macie już tak zrobione,
Mm. No i wsiadali do jakichś takich ugryzienia.
to teraz
Bo dopiero tak przyszedłem, to to, to, to.
yy, bierzecie
Co jest?
stojak na zbroję. Tylko gdzie on jest? Yy, ten stojak, dobra, po prostu wpiszę stojak na zbroję. I patrzcie teraz, stawiacie sobie ten stojak na zbroję i na przykład bierzecie sobie, no na przykład yy, żelazny miecz, no to bierzecie ten żelazny miecz
I tuś? No ale co, teraz na chwilę obecną kanapki zadowolą?
i jeszcze bierzecie sobie kowadło, yy, ten yy, name taga.
Nie, no zadowolą.
I tego name taga to jest bardzo ważne, żeby nazwać tego name taga
Co? No spokojnie.
Dinner Bowl. To jest bardzo ważne, bo bez tego y, name taga tego nie zrobicie, więc robicie sobie tak i patrzcie teraz, wam się obraca. Jak macie już takie obrócone, to yy, kucacie i zmieniacie pozycję.
No jak jest głodny, skarbie na Do widzenia, to jeszcze człowiek jeszcze
Yy,
Ja?
Tak.
To co czujesz?
<laughs> Znowu wysypuję zabawę.
No. Teraz?
Znowu wysypuję.
Znowu?
Tak.
no, na, yy, Przykładowo taką. I teraz bierzecie sobie jeszcze e, mikstury niewidzialności. E, t, e, tutaj jest. I patrzcie teraz to. Musicie się trochę oddalić i rzucić idealnie w to. No i macie taki miecz. Bez komend. Mam nadzieję, że się spodobało. I pa.